Myślę, że jako pacjentka po transplantacji nerki często podejmuję temat ideę dawstwa narządów, ponieważ rozmawiam z rodziną, z bliskimi, edukuję młodzież w szkołach, mówiąc o ogromnej potrzebie, mówiąc o liczbie oczekujących na przeszczep narządu, o tym, że każdy z nas powinien nosić przy sobie taki testament, oświadczenie woli, w którym wyrazi chęć oddania swoich narządów po śmierci.
W Polsce dużo mówi się ogólnie o transplantacjach od osób żywych, czyli dawstwie żywym. Czy jest nadzieja, by ten trend mocniej zakorzenił się w Polsce? Bo dzisiaj rozmawialiśmy na warsztatach i to wychodzi na to, że w naszym kraju to dawstwo od osób żywych nie jest tak popularne jak w krajach Europy Zachodniej.
Tak, coraz więcej się mówi o dawstwie żywym narządów. Ja też tego doświadczyłam, dlatego że przygotowywałam się do wyprzedzającego przeszczepienia nerki. Dawcą miał być mój mąż. Jednak szybciej trafiła się nerka od dawcy zmarłego. Jednak temat bardzo często powracał w mojej rodzinie, dlatego że ja chorowałam przewlekle i już jakby wiedząc, że ta schyłkowa niewydolność nerek nastąpi, oferowało mi się kuzynki, siostra, właśnie mąż, którzy mówili, że chętnie się przebadają dla mnie, żebym ja mogła żyć jako zdrowa osoba po transplantacji. Jest to na pewno duży akt miłości, duży akt daru i też jakby osoby przewlekle chore rzadko proszą o to, aby ktoś bliski podarował mu narząd, nerkę, ze względu na troskę, na obawy. I zazwyczaj musimy wychodzić z tą propozycją my, to znaczy osoby zdrowe, które chcą dać coś z siebie, aby ta osoba, którą kochają, żyła właśnie z nimi jak najdłużej. Najczęściej są to właśnie takie akty miłości, brat, siostra, mama, dziecko. Dużo rzadziej rodzic chce przyjąć narząd od swojego dziecka, bo wiadomo, że chce jakby oszczędzić tą bliską osobę. Chociaż teraz mówi się, że naprawdę oddanie narządu, oddanie nerki nie jest niebezpieczne. Mówi się dużo pacjentowi, który chce być dawcą, o ewentualnych powikłaniach, aczkolwiek więcej jest tych plusów też z tego względu, że stajemy się takimi superbohaterami. Jesteśmy na pewno super dobrze przebadani jako potencjalni dawcy narządu.
Musimy przejść bardzo dużo badań, żeby wykluczyć wszystkie powikłania, które mogłyby gdzieś tam nastąpić. I chodzi też o budowanie takich relacji na pewno w rodzinach, rozmawianie o tym, co by było gdyby. Ponieważ teraz cukrzyca jest taką chorobą cywilizacyjną, nadciśnienia, więc wydawać by się mogło, że będziemy mieli dużo więcej chorób nerek właśnie w związku z cukrzycą, z nadciśnieniami, z różnym związane z trybem życia, więc temat będzie powracał lawinowo, kiedy ktoś bliski być może zachoruje i będzie tego narządu potrzebował w przyszłości.